Witajcie w telewizji Mikrogeneracja.
A, nagrywasz.
Mamy już wrzesień, październik, październik. Mamy tutaj ciekawy eksponat. Właściwie pomnik już w tej chwili. <laughs> Turbina Hammer mocy 5 kW. No ale tych 5 kW to chyba nie udało się zobaczyć, a właściwie to chyba nie za dużo mocy w ogóle udało się zobaczyć. No w każdym razie wymieniamy maszynkę Hammera na znanego już wam Windspota. Oprócz tego na tamtym dachu jest troszkę paneli amorficznych. No a najfajniejsze jest to, że jest to instalacja off-grid. Wyobrażacie sobie, że ludzie w Polsce żyją off-grid? W końcu. W końcu jacyś świadomi mieszkańcy Ziemi. Co jest ciekawe, będzie to pierwszy windspot w Polsce. Bardzo mnie to cieszy. A druga sprawa jest taka, że dzięki sprzedaży tego windspota będę w stanie wyjechać na Nangę. No i generalnie jedzie tu do nas bardzo ciekawa maszyna, mianowicie Tatra. Ale bestia! Także to jest ta turbina Hammer.
Muszę odkręcić, a potem zobaczymy się o
Piękny, logo.
To możemy od razu To zahaczyć.
A chyba, że masz jakieś, no,
No, żeby w razie czego nie spadnie na ziemię.
Mamy poskręcanego windspota. No i zaczynamy zabawę.
Ja go jednak tam lepiej, tak, lepiej jak go ściśnie.
Teraz! Stop! Teraz! Dobrze!
No. Cała operacja trwała 12 minut jedynie.
No, tak patrząc, to ja kurna zarobię.
<laughs>
Co? Ten, Damiana może spróbować. On sobie operatora koparki. Znaczy tego.
Tutaj mamy hamulec. A poczekamy, aż zejdzie ten. Piękna maszyna, zobaczcie sami. Tatra. Spójrzmy, zajrzyjmy do środka. Ale sprzęcior. Coś wspaniałego.
Dobrze zapłacicie, to sprzedam.
W Irlandii, człowieku. Sprzedałbym go za 500 000 euro pewnie. Witajcie w telewizji Mikrogeneracja. Dzisiaj jesteśmy tutaj na ranczu, off-gridowym ranczu. No i mamy tutaj kolejny zestaw zabawek. Jesteśmy na Pomorzu. Tam gdzieś jest Puck. W tamtym kierunku. Wiatrak szuka wiatru, ale nie może go znaleźć, bo nie mam nawet osłony na mikrofon. Ale jakieś tutaj czasami przychodzą szkwały, że tak powiem. Tam widać morze. No i tak jak widzicie, windspot wygląda chyba całkiem dobrze, nie? 7 rano, niedziela. Głodny Benio nie pęka, bo trzeba rano wstać. No i uruchomić turbinę, bo jak widać napięcie baterii 47 V. Zapotrzebowanie 80 W. Falownik solarny też czeka. Falownik wiatrowy też czeka. Prostownik też czeka. Turbina zatrzymana. Izolator DC. Jednostka centralna. Malutka rozdzielka. Stary sprzęt. Siodło dla konia. No i rancho.
A na ranczu mamy tak. Kolegę. Cześć, kolego. Cześć. Jak się masz, ziomuś? Tobie prąd niepotrzebny, nie? Koleżankę. Cześć, koleżanko. Też tobie prąd niepotrzebny? Śniadanko sobie jesz? Nie ma jak to w niedzielę z rana sobie sflaszować chipa. Programming OK, update finished. Teraz chciałem wam powiedzieć o takim ciekawym aspekcie, jakim jest regulacja częstotliwością. Mianowicie częstotliwość w sieci to 50 Hz. Victron steruje mocą tych dwóch falowników za pomocą częstotliwości, podnosząc ją do 52 Hz nawet. A te falowniki zmniejszają swoją moc wraz ze wzrostem częstotliwości. W ten sposób nie dochodzi do przeładowania baterii. No i to, co teraz robimy, to właśnie łączymy się z tymi falownikami, ustawiamy je na off-grid, żeby od 51 Hz do 52 Hz stopniowo zmniejszały swoją produkcję. Czyli jak ten ma powiedzmy 5 kW, to przy 51,5 Hz będzie dawał tylko 2,5 kW. Robimy próbę z generatorem.
Ja to teraz wziąłem, jak turyści byli, to będzie chciałem im hałasować.
Trzeba ja zobaczę, czy jest napięcie, czy ta wtyczka w ogóle. Agregat 0 V, 0 W. Może ja mu muszę, wiesz, wrzucić. O!
Teraz coś. O, teraz słychać na pewno.
1,5 kW. 42 ampery w baterię idzie.
Za dużo, co?
No 3 kW.
Może zmniejszymy, co to? Jednak.
No już więcej nie pójdzie.
No może i tak zmniejszymy, co?
Mówiłeś, że jest 3,5 kW.
No tak, ale myślę, że to za dużo, co?
No zobaczymy, jak się zachowuje agregat. No ale zobacz, 60 amper w baterię leci.
Ja mam zmniejszyć.
Teraz dopiero chodzi obciążony, nie? Widać, że mu ciężko.
Żyję tamtymi, wiesz?
55 amper leci. Bulk, nie? I to jest ta faza, jak się świeci to światełko, że on... O, ten jak buczy, co? Jakby się świeci bulk, to znaczy, że ładuje ile wlezie, nie? Jak napięcie osiągnie te 57,6 chyba, czyli już niedługo to powinno nastąpić, to powinien wskoczyć w tą fazę absorption
No.
i doładowywać.
No bo na razie nie pokazuje akumulatorów napięcia.
Pokazuje 57,6.
Czyli pokazuje teraz rzeczywiście.
Czyli już osiągnął tą wartość. O! Może...
Coś się włączyło.
Chodź zobaczymy, czy akumulatory czasem też nie jakoś nie gazują, czy coś, nie?
Nie gazują?
O, wentylator się mu włączył.
No bo to grzeje, nie? No ja nie wiem, czy nie zmniejszyć tego prądu jednak, wiesz?
Nie no, nie dałem 70 amper, 50 dałem.
Znaczy, no.
Jest okej.
A, to pół godziny zrobię. Niepotrzebne jest to już.
Mamy tutaj nasz zestaw akumulatorów.
Pokaż numer.
5 banków po 48. Zobaczmy sobie, czy nas nie okłamuje z tym napięciem koleżka. Bracia i siostry, mamy tak. Stajnia pod wiatrakiem, stajnia pod panelami, wiatrak i generator. Trzy źródła energii elektrycznej. Wiatrowe, słoneczne, no i spalinowe. Bardzo mnie cieszy. O! Chyba się przerzucił na...
A czy się zmniejszyło?
Tak, obciążenie. Skończył ładować.
No ja już miał dość.
Zaczęła lekka bryza powiewać w tą wilgotną niedzielę. Niewielka, bardzo niewielka, ale pozwoliło nam to na uruchomienie falownika wiatrowego i ustawienie krzywej mocy turbiny. No i tak to wygląda, że turbina po przejściu przez prostownik daje nam napięcie stałe.
No i jeśli mamy 300 V z turbiny, to dopiero falownik zaczyna próbę pompowania mocy do sieci. Poniżej tych 300 V mrygają lampki, świecą się światełka. Turbina jedynie musi naładować te kondensatory. No i monitoring sieci, próby synchronizacji, a właściwie gotowość do prób synchronizacji następuje. No i co? Przejedziemy się chyba nad morze. I z dachu w tej chwili 50 W. I zobaczymy, co się dzieje po powrocie. Może zacznie troszkę więcej wiać. Już miałem jechać nad morze, a tu nagle miła niespodzianka. Przyszedł tak oczekiwany wiatr. I turbina zaczęła pracować jak należy. Ten szum to wycie. Mówi nam o właściwej pracy. Pół kilowata w tej chwili. Pół kilowata. No ładnie, ładnie Bangla. Cieszy nas to. Idę zobaczyć, co sobie tam włączyli. Włączaliście coś?
No. Włączyłem grzałkę.
Wow.
800 watów.
Od razu widziałem. Ponieważ prace w stajni zostały zakończone, przyjechałem sprawdzić, gdzie ten wiatr. No i coś mi się wydaje, że za chwilę się tu pojawi. A druga rzecz, jaką zaobserwowałem, to ten piasek. Jakiś taki gruboziarnisty, że tak powiem. Tam jest chyba przylądek północny Polski. No a tutaj mamy nasze Morze Bałtyckie, nad którym nie byłem już ze 2 lata. Pozdrawiam was z końca świata!
Tutaj znajduje się największy odbiornik energii, który się cyklicznie włącza. Mianowicie pompa wody. 30 metrów pod ziemią, a tam stoją sobie ogóreczki kiszone, bardzo dobre zresztą. 2 kW około jest jej zapotrzebowanie. Ogródek nie potrzebuje energii elektrycznej, ale potrzebuje energii słonecznej. A tak wygląda to miejsce stąd. No i przyznam, że jest bardzo miły chłodek. To już chyba jesień. No, odrobina cierpliwości. I mamy. Załapał jakiś podmuch i pruje. Żegnamy się już z ranczem, tą poranną kawką. Jak widać od rana tutaj generacja nastąpiła. No i lecimy dalej na przygody.
Tak zwane. No chodźcie, chodźcie tu.
Jesteśmy u Stevena na następnej agroturystyce, 20 km dalej.
Okazja niepowtarzalna, nic nie musicie płacić. No.
No i tutaj bardzo pięknie pomalowane czerwone końcówki łopatek.
A co tam u Biedronia słychać? Bo pan jest ze Słupska, tak?
Nie, ale coś tam dla niego, coś tam działałem, no.
Aha, pan tu nagrywa, tak? Co?
I tutaj mamy ten falownik. Wybieramy sobie teraz nasz kraj. Mam nadzieję, że będzie Polska.
To istnieje teoretycznie, także może jej nie być.
To są... Nie, to są tak zwane kody sieci.
A tam widziałem mój kraj, Izrael widziałem.
Nie ma Polski. Ale to dajemy EN 50438, to jest taki europejski. Każdy kraj ma wymagania sieciowe, nie?
Aha.
I teraz ten falownik nie może pompować do sieci, jeśli energetyka przyjdzie sobie wyłączyć sieć.
Aha.
Żeby... O, przestało wiać. Więc mi zgasł. Bo się wiatrak zetrze.
I tym miłym akcentem żegnamy pana, bo lecimy.
<laughs> Witajcie w telewizji Mikrogeneracja. Miejscowości Toliszczek. Coś w tym stylu koło Gniewina. No i mamy tutaj bardzo ciekawą grzałkę zrzutową. Wersja Eko, czyli ze stodoły. Prostownik, który już znacie, falownik Aurora. No i tablica podlicznikowa przygotowana dla panów z Energa. No i właśnie staram się wrzucić krzywą mocy, ale zapomniałem swojego prostowniczka i muszę czekać na jakiś podmuch wiatru. No i tak wygląda instalacja tutaj z kolei. Bardzo ciekawa. Witajcie w Gniewinie, gdzie mamy piękny widok na takie sztuczne jeziorko, które tworzy elektrownia szczytowo-pompowa. Jezioro Żarnowieckie, czy tam Żarnowiec. No i tak to wygląda. Tam mamy elektrownie wiatrowe, enerkoniki. Nieduże się kręcą. A tutaj jest zbiornik, który reguluje, że tak powiem, jest magazynem energii. Takim chyba największym w Polsce magazynem energii, polegającym na tym, że jak jest nadmiar energii w sieci, to jeziorko się napełnia wodą, a z kolei kiedy jest niedobór tej energii, to w drugą stronę ta woda leci w dół. Jak widać tam w dole jest dużo niższy poziom wody. No nie wiem, jaka jest tu różnica wysokości, ale ze 100 metrów może i będzie, nie?
I to jest taka wieża widokowa, a jedziemy do Stevena zobaczyć, czy mu ten wiatraczek zabangla dzisiaj, bo tu na wieży wieje. A tam u niego zaraz się przekonamy. Tutaj jeszcze raz model tej elektrowni. Tak jak widać. Zbiornik, rury, elektrownia z turbinami. Jeziorko. Hej, hej, witajcie w miejscowości Toliszczek. Wioska seksu i biznesu. Tam stoi król Steven. A tutaj jego windspot. No i takie ma ciekawe miejsce. Tak zwana czarna dziura. <laughs> Wiatrak, jak widzicie, szuka wiatru, ale to podejrzewam przez tamten park, bo dzisiaj jest wschodni kierunek. No i ten park ładnie mu tutaj wytłumia wszystko, nie? No wszystko ładnie. Wszystko pięknie. O, będzie podmuch. Schodzę niżej, <laughs> bo dostanę w łeb śmigłem. Leci, nie? Już by poleciał. Dobrze chodzi. A tu jest... No Steven tak pomalował fajnie końcówki. Na czerwono. Ale gładkie! Co ty je szlifowałeś?
Nie, ja ten, polerkę walnąłem.
Ładnie. No więc tak wygląda windspot. Windspot reklamą jest w tej chwili. O, ja nie wiem, czy te naklejki to nie odlecą z numerem.
Może odlecą. Będziemy jeszcze raz kleić.
Także końcówka.
Słuchaj, te literki to ja kleiłem, to mogą odpaść.
Witajcie w telewizji Mikrogeneracja w moim rodzinnym mieście Gryfino nad Odrą. I tutaj mamy słynnego polskiego marynarza, tak zwanego Alka z Gryfina. Także z Gryfina. Ale maszyna! Trzymaj się, pokażę ci fajne.
Yo, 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 witajcie w Gryfinie! Gdzie czas inaczej płynie? Woda tylko zjebana jest. Ale tak, ładnie.
Witajcie w telewizji Mikrogeneracja. Ten odcinek kończy się w kościele na ślubie Oli i Igora. A to jest Bobson. Właśnie składa ofiarę.
Czytamy z pierwszego listu.